No, dzień dobry, dzień dobry. Trochę tu ciemno, ale idziemy na śniadanie. Właśnie przed chwilą myślałem, ile wam pokażę z tego śniadania, bo ten hotel jest większy od tego ostatniego, w którym byłem. A ja wciąż mam opory pokazywać ludzi jedzących, ludzi modlących się, także nie obiecuję, że pokażę dużo, ale spróbuję pokazać wam, jak wygląda śniadanie w moim nowym hotelu. Najpierw zobaczymy, jaka jest pogoda. Wczoraj było 30 stopni i dziś też wygląda w miarę słonecznie. W miarę. Bardzo słonecznie. Niebo jest błękitne. Wygląda dobrze. A to będzie kolejny upalny dzień, zapewne. Kocura żadnego jeszcze nie widać. Na szczęście jest tylko jedna osoba. Tak wygląda restauracja. No, przyznajcie, dużo lepiej niż w poprzednim hotelu. No i jest buffet breakfast. To się chyba stół szwedzki nazywa. Muszę wam powiedzieć, że tamten hotel zmienił policy po jednym dniu, jak tam byłem. W pierwszym dniu było buffet, a w drugim dniu już serwowali porcyjki. Tutaj możemy sobie zrobić herbatkę. Nie wiem, czy kawa też jest, czy nie. No, ale jest tego do wyboru, do koloru. Oliwki wszelkiego rodzaju rozmiary i kolory. Masełko. No dobrze to wygląda. Także ja zabieram się za swoje śniadanie. No a wam jak zawsze życzę smacznego, jak tylko coś jem. Do zobaczenia później.
Postanowiłem spróbować wszystkiego. No więc mam oliwki, jakąś wędlinkę, biały serek, marchewkę, pomidory. Nie wiem, co to jest ta mamałyga. Wygląda na jakąś pastę pomidorową, ale jak spróbuję, to wam powiem. No i masełko. Także zabieram się za śniadanie. No, jajeczko też mam oczywiście. Wciąż zapominam, a Piciu prosił mnie, żebym mu pokazał, jak wygląda Istanbul Card, czyli ta karta, którą posługujecie się przy korzystaniu ze środków komunikacji miejskiej, a więc metro, autobusy, tramwaj, którym jechałem. Tak wygląda. Z tej strony jest mało ciekawa, a z drugiej strony wygląda tak. Chodzę sobie po Zonguldak i no jest super miasteczko do spacerowania, ale niewiele wam mogę z niego pokazać. Dla mnie jest ok. Tu znalazłem jakiś całkiem okazały pomnik. A tuż obok podejrzewam, że jest to coś w rodzaju urzędu miasta. Tego pana na pewno rozpoznajecie. A tamten pan jest też praktycznie wszędzie. Już nie żyje, ale jest czczony po dziś dzień. Tuż obok jest kolejny pomnik, ale niestety niewiele z niego zobaczycie, ponieważ jest ustawiony pod słońce. To wszystko, co mogę wam tu pokazać. Za plecami mam morze, a przede mną cały szereg restauracji i kawiarenek. Także myślę, że możemy się przejść chwilę tym deptakiem wzdłuż morza.
Ja wróciłem do hotelu, ponieważ zakupiłem obiadek. Tak więc życzę Wam smacznego. Szybkie dzień dobry, bo właśnie wyprowadziłem się z hotelu i czekam na mój transport. Przeprowadziłem się, słuchajcie, w związku z czym czuję się w obowiązku poinformowania Was o tym. Tak wygląda mój living room, czyli to, co po polsku nazywa się pokój gościnny. Przeprowadziłem się, ponieważ wiecie, że lubię wypić kubek herbaty wtedy, kiedy chcę, a nie wychodzić z pokoju czy z mieszkania. A tu będę miał tę możliwość. Jak widzicie, mam czajnik, mam kuchenkę, nawet mam olej do dyspozycji, gdybym chciał coś ugotować. Czajnik jest, lodówka jest. Lodówkę miałem w hotelu również, ale nie ma to jak własne cztery kąty. No tutaj tych kątów jest trochę więcej, ponieważ mam osobny living room i osobną sypialnię. Znów dwa łóżka do dyspozycji, ale tym razem tej samej wielkości. Na pewno się pomieszczą.
To miejsce jest lekko oddalone od hotelu, w którym mieszkałem. Jest tam niecałe 3 kilometry, ale niewielki problem miałem, jak jechaliśmy tu, to bo właściciel tego mieszkania odebrał mnie z hotelu, wyobraźcie sobie, i to sam zaproponował. Przed chwilą mu nawet próbowałem dać pieniądze za benzynę, ale nie chciał. Widok z okna jest taki sobie. Miałem cichą nadzieję na widok na morze, ale niestety mieszkanie jest usytuowane z drugiej strony, także nie będzie widoku na morze. Nie, nie narzekam, nie narzekam, bo do morza mam praktycznie rzecz biorąc 15 minut spacerkiem. Mam też sklepy, a więc wszystko co potrzebne. Łazienka oczywiście też jest. Zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. No proszę, pralkę mam. No i pranie też sobie zrobię, bo mam tam trochę rzeczy. Oczywiście prysznic. Jak widzicie, da się żyć. Wyobraźcie sobie, że kiedy czytam opinię o tym miejscu, ktoś narzekał, że tu nie ma telewizora. Jak wiecie, ja telewizorem nie jestem zainteresowany, a odpowiedź właściciela mieszkania była taka, że on wcale nie napisał, że telewizor jest w tym mieszkaniu, w związku z czym jakieś zarzuty tego tytułu są bardzo nie na miejscu. Mieszkanie jest naprawdę przyjemne i mam nadzieję, że Wam również się podobało. No, w sumie to ja tu będę mieszkał, a więc jeśli mnie się podoba, to to jest najważniejsze. Dobra, to chyba wypiję teraz kubeczek herbaty. No, muszę jeszcze raz podkreślić, jak bardzo mi się podoba moje mieszkanko, ale niestety musimy iść na zakupy, bo jutro już nie będę miał śniadanka podanego w hotelu, tylko to, co znajdę w lodówce, to będę jadł. Na szczęście mam tutaj dwa supermarkety. Mam sok i mam ten A101, także nie ma wielkiego dramatu. Można zrobić te zakupy. Są kawiarnie, są restauracje. Z głodu nie umrę.
Ja właśnie wróciłem z zakupów, chciałem Wam tylko pokazać, co kupiłem, a więc są pomidorki, są tureckie bagietki, jest kefir, tu jest jakiś kurczaczek, tutaj mam budynie czekoladowe, bo oczywiście one są ważne w moim życiu, jak wiecie. Papryka czerwona, papryka zielona, jajka, dżem, sprajcik, cebula, makaron, bo trzeba będzie pastę zrobić po swojemu. I oczywiście przebój programu, moje ulubione tiramisu. Za wszystko zapłaciłem 330 lirów, mniej więcej 10 funtów, 50 złotych. Już obiadek się gotuje. A co ugotowałem? Kurczaczek będzie z makaronikiem. Makaron już jest ugotowany. Także kurczak z warzywami. Trochę papryki, trochę cebuli, trochę czosnku. A piersi kurczaka i żołądki, bo lubię żołądki. Moja mama też była amatorką żołądków i zawsze jak tylko był drób na obiad, to dzieliła żołądek na pół. Oczywiście połowa była dla mnie, a połowa była dla niej. Potem trafiła nam się sąsiadka, która pracowała w kieleckich zakładach drobiarskich, czy tam nie wiem jak one się już nazywały, nie wiem czy wciąż istnieją, czy nie, ale nasza sąsiadka przynosiła same żołądki, w związku z czym już nie było konieczności tych podziałów, bo tych żołądków było pod dostatkiem dla każdego. Tak wygląda finalny produkt. I jak zawsze wszystkim, którzy w tej chwili coś spożywają, życzę smacznego.
A teraz
Właśnie w ramach relaksu przed tym wstrętnym światem,
Kto miał rację? A z ciebie w piekle będą mieli pociechę. I gdzie się taki uchował? U pana profesora w klasie. Panie
w ucieczce od rajdów ulicznych, od strzelanin na ulicach, oglądam Szatana z siódmej klasy.
Możecie wierzyć albo nie. Nie wiem, jak wiele z Was zna ten film, ale to jest film, który uciekł mi w moim dzieciństwie. Gdzieś tam z jakiegoś powodu. Pamiętam okoliczności nawet, które nie są w tym momencie ważne. Ale film mnie dogonił. Dogonił mnie właśnie tu, gdzie jestem. I oglądam sobie. Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie się obudziłem. Wstyd się przyznać, ale to za chwilę. Tak jak powiedziałem, wstyd się przyznać i wciąż mi wstyd. Jest czwartek. Właśnie się obudziłem i od niedzieli moje wyjścia na zewnątrz ograniczają się jedynie do zakupów. Tak mi się dobrze mieszka w tym mieszkaniu, że nie czuję parcia na wyjście do miasta. W okolicy mam dwa sklepy. Jeden to jest Sok, drugi wspomniałem Wam już o sieciówce A101. No więc chodzę sobie tam na dzienne zakupy, kupuję te świeżutkie bagietki, kupuję coś na obiad, gotuję to, co lubię i gotowanie nigdy mnie nie uwierało, że tak powiem, w związku z czym z przyjemnością jem na to, na co mam ochotę. I to mnie kosztuje o wiele, o wiele mniej trudu niż wyjścia w poszukiwaniu kolejnych kebabów albo innych smakołyków tureckich. Jak wiecie, mam do dyspozycji lodówkę, mam do dyspozycji kuchnię i jest to możliwe, a nie było przez długi, długi czas.
Jak wiecie, w tym mieszkaniu nie mam telewizora i nie jest mi on do niczego potrzebny. W szczególności, że jedyne co bym znalazł, to jakieś tureckie kanały. Może przy odrobinie szczęścia byłby jakiś angielski. Ale mój telefon w zupełności mi wystarcza i wszystko, co na nim znajdę. Albo w nim. No, raczej w nim. A wiecie, że dzieje się wiele. Nie dzieje się nic dobrego. Praktycznie rzecz biorąc, wszystkie wiadomości, które odnajduję online, są złe. Są wręcz tragiczne. To, co się dzieje, można powiedzieć, że uczonym się nie śniło, że może dojść do takich czasów i wydarzeń, z jakimi mamy do czynienia. Ale tak jak powiedziałem, przed chwilą się obudziłem i czas na śniadanie. Gotuję, jem i śpię. Śpię dużo. Myślę, że jeszcze nigdy w moim życiu nie potrzebowałem tyle snu. Nie mam pojęcia, jak tureckie bloki mieszkalne są budowane, ale ten, w którym ja mieszkam, jest w jakiś cudowny sposób wyciszony. Albo tu po prostu nikt z nikim się nie kłóci, nikt nikogo nie bije, nikt nie trzaska drzwiami i nikt nikogo nie próbuje zagłuszyć potęgą swoich głośników. Przy tym wszystkim domyślacie się, że jestem niewolnikiem mojego telefonu. Ale jeśli ktoś z was nie jest, to gratuluję samodyscypliny. Praktycznie moje wyjścia z domu ograniczają się tylko do zakupów. Tak mi się dobrze mieszka. Po raz pierwszy od dłuższego czasu mam spokój. Żadne odgłosy nie dochodzą zza ściany. Nikt mi nie stuka do drzwi, czy posprzątać mój pokój, czy nie. Sprzątam wtedy, kiedy mam na to ochotę, ale też nie bałaganiam przy okazji. Tak więc możliwe, że zawiodłem was w przypadku Zonguldak, ale tak się sprawy mają i naprawdę nie mam ochoty na najmniejsze wyjścia. Zresztą do centrum miasta mam 3 kilometry, ponad 3 kilometry. A więc postanowiłem skorzystać z okazji i dać mojej stopie, która wciąż dokucza, absolutny urlop.
Poruszam się jedynie po powierzchni mojego mieszkania i na nic więcej, tak jak wspomniałem wcześniej, nie mam ochoty. Jak wiecie, już gotuję sobie obiady i co tu dużo mówić. Jest przepysznie. Oj, chyba wieje znowu. No i wdrapałem się na drugie piętro. Ale zawsze jest tak samo. W jedną stronę idę bez bólu, a wracam już z bólem. No i jak ja mam iść 3 kilometry? Moje mieszkanie jest na drugim piętrze, ale numery zaczynają się od trójki, ponieważ oni liczą pierwsze piętro jako parter. Kiedyś mieszkałem, jeszcze jak byłem dzieckiem, to moje mieszkanie było, znaczy rodziców mieszkanie, 46. I też była nawet studnia, tylko że no, dużo mniejsza niż ta. Dobra, nie pamiętam, ile ostatnim razem zapłaciłem, ale dziś zapłaciłem 400 lirów. Praktycznie rzecz biorąc, a więc będzie to jakieś 33 funty. Ale już wam pokazuję, co dzisiaj kupiłem, bo tam stoi olej, ja tego nie kupowałem dzisiaj, a więc dzisiaj kupiłem taki budyń czekoladowy, 4 sztuki, jeden kosztuje 5 lirów. Kupiłem jajka, jajka kosztują 6 jajek, nie pamiętam. O, takie udka kurze czy drobiowe, bo to nie wiadomo, czy to od kury podchodzi, czy od kurczaka. To kosztowało 60 lirów. Kupiłem taką kawę, bo niedługo się wyprowadzam stąd, a więc nie potrzebuję dużej. Cebula, zielone papryczki, czerwone papryczki, biały serek, on się nie kroi, tylko smaruje, bagietki. Aha, gdzieś tu były moje czekoladki jeszcze.
Tu są czekoladki. No one były tanie, jakoś kosztowały, nie pamiętam, 15 lirów. Sprite, litr, 20 lirów. Serniczek, nawet nie wiem, ale normalnie płaciłem coś tam pomiędzy 60 czy 70 lirów. No to chyba wszystko już Wam pokazałem. Czosnek już kiedyś kupiłem, więc dzisiaj nie potrzebuję czosnku. Chlebek mam, makaron mam, majonez mam. Tyle. Wyszło tak dużo, ponieważ musiałem kupić, no wiecie co, a 20 sztuk kosztuje tu 43 liry. Sporo prozy życia w tej mojej dzisiejszej relacji, ale trudno być od niej wolnym, gdziekolwiek byście się nie pojawili. Ja zabieram się za moje ciacho czekoladowe, a was żegnam już na dziś tradycyjnymi pozdrowieniami i do zobaczenia.